Witam Państwa, prognozy polityczne, Kuba Michalak, ze mną Tomasz Kalita, witam Tomku.
Dzień dobry, witam serdecznie, kłaniam się.
I myślę, myślę Tomku, że i również do Państwa to kieruję, że chyba zmienimy tytuł programu na afery polityczne, bo wysyp afer jest totalny, ja się w nich już niestety gubię zupełnie, mam nadzieję, że Ty jakoś się odnajdujesz i będziesz wytłumaczyć Państwu, jakie nowe afery wysypały, ale zanim przejdziemy do afer, to jak zwykle, jak zwykle spróbujmy podsumować ten poprzedni tydzień, bo jednak wiele się działo. Otóż mamy traktat lizboński podpisany. Co Ty na to, cieszysz się?
W końcu, w końcu, w końcu, ale mamy też kumulację afer. Jak powiedział słusznie Marek Wikiński, poseł, e, wiceszef klubu Lewicy, poseł S L D, e, że w, premier Tusk trafił szóstkę, szóstkę ministrów, a teraz ma kumulację afer. Więc to tak mniej więcej wygląda. E, na szczęście w tym wszystkim jest dobra wiadomość, chociaż, e, też nieszczęśliwa, bo jesteśmy praktycznie w ogonie Europy, jeżeli chodzi o podpisanie traktatu lizbońskiego. Pan, e, w-, prezydent Lech Kaczyński wreszcie się zreflektował i podpisał traktat lizboński.
Bo była obawa, że będzie czekał teraz jeszcze na
Tak, ale w Eu-, do Europy nie poszedł sygnał, że zrobiliśmy to pierwsi, że chcemy być w Europie, em, rozwijać się w Europie, tylko do Europy poszedł sygnał, że trzeba było nas nakłaniać, jesteśmy przedostatni przed Klausem, a najgorzej być w Europie przed Klausem.
przedostatni. A co powiesz o Noblu dla Baracka Obamy?
Myślę, że to świetna wiadomość, bo, e, ja też na początku odebrałem to z zaskoczeniem, ale to jest nagroda bardziej na, tak, e, głosiło je, głosiło jedno z haseł, em, Baracka Obamy, na nadzieję. To jest na-, nagroda obliczona na to, e, że Barack Obama będzie realizował swoją filozofię polityczną. Filozofię polityczną szukania kompromisów, budowania porozumień światowych, a rozbrojenia, a nie zbrojenia, że będzie zupełnie innym prezydentem niż George Bush. I myślę, że to jest właśnie taka nagroda. My się cieszymy, bo Barack Obama reprezentuje, to warto powiedzieć, demokratyczne, lewicowe skrzydło w Stanach Zjednoczonych. Um, i to jest, y, nagroda naprawdę, inwestycja w przyszłość bardziej. Na nadzieję, że, że Barack Obama rzeczywiście doprowadzi do zmianu, do zmian w światowej polityce.
W takim razie przejdźmy do afer. Powiedz pokrótce, jakie nowe afery wysypały, bo ja już, jak powiedziałem wcześniej, ja się już gubię w tym zupełnie. I co może z nich wyniknąć dalej? Czy w ogóle będzie rząd podany cały do dymisji, bo już tylko poza Donaldem Tuskiem niedługo, już tylko szatniarz pozostanie w kancelarii.
No, najważniejsze jest, to w-, tego szatniarza wcześniej Platforma zmieniła, bo pewnie był z PiSu. Albo, albo był niezależnym profesjonalistą i pewnie, pewnie go Platforma zmieniła. Jak znamy doświadczenie rządzenia prawicy, to mm, prawica zawsze, zawsze jak przychodzi, niezależnie czy to jest M S Z, czy to są jakieś inne strategiczne miejsca, to stara się, em, e, zwalniać profesjonalistów, e, po to, żeby wprowadzać swoich.
To pewnie pogubił wiele płaszczy też.
To jest polityka, którą kiedyś określono T K M.
Natomiast nie jest ważne już w tym momencie, bo ja też się zacząłem gubić i przestałem liczyć, ile, ile te, tych afer jest, ale najważniejsze jest to, kto ponosi odpowiedzialność polityczną za te afery. No bo na miłość boską, że tak powiem, przez ostatnie dwa lata ktoś w tym kraju rządzi, ktoś ponosi odpowiedzialność, ktoś jest szefem tego rządu, e, z, w, który, w którego skład wchodzą ministrowie, który, aferałowie, tak można powiedzieć, bo to są ministrowie, którzy już są teraz kojarzeni jednoznacznie z aferami. I ta osoba powołała tych ministrów, odpowiadała za tych ministrów a, i za efekty jej pracy. To nie jest tak, że oni sobie coś tam niezależnie rzepkę skrobali. To są osoby, za które ktoś ponosi odpowiedzialność. Tą osobą, tym szefem szefów, wszystkich szefów, jak powiedział jeden z urzędników Platformy Obywatelskiej, jest Donald Tusk. I to Donald Tusk powinien zostać ostatecznie rozliczony przez wyborców, przez opinię publiczną, przez media i, i partie opozycyjne za efekty swojej działalności.
No właśnie są takie pierwsze ślady rozliczenia, ponieważ, no nie wiem, czy widziałeś ostatnio, na pewno widziałeś ostatni sondaż prezydencki, że prawda Donaldowi spadło, natomiast pan Włodzimierz Cimoszewicz, no przed panem Kaczyńskim, także co, co w tej sprawie? Czy, czy będziecie namawiali y, jako Lewica właśnie pana Cimoszewicza?
Nie, no to, po, to pokazuje, że w Polsce jest duża przestrzeń do takiej polityki umiarkowanej, spokoju, opartej na wartościach lewicowych, bo powiedzmy sobie szczerze, no, e, wszyscy są już zmęczeni ty, ty, tym efektem, ty, tymi ciągłymi utarczkami, wojną pomiędzy PiS-em a Platformą.
Ale czy pan Cimoszewicz nie jest zmęczony za bardzo?
A myślę, że, że to jest poważny sygnał i dla Włodzimierza Cimoszewicza, i dla nas, bo ludzie oczekują w tym momencie spokoju, profesjonalnego zarządzania, zupełnie innych wartości w polityce.
I spokojny?
A natomiast prawica polska jedyne co przyniosła to wojnę na górze. Mamy do czynienia z kolejną wojną, która niczemu nie służy, z której Polacy tak naprawdę, o czym mówimy od dłuższego czasu, nic nie mają, bo ich problemy nie są rozwiązywane, bo nie ma zasadniczych zmian w państwie. Tylko jest ciągła wojna, utarczka. Teraz okazuje się, że Donald Tusk wszystkich swoich najlepszych ludzi wysyła do Sejmu po to, niczym wojsko, żeby walczyli z Prawem i Sprawiedliwością. To jest nienormalna sytuacja. Otóż to się musi skończyć, bo Polacy oczekują spokoju, mądrego zarządzania, dobrych zmian.
Mhm. A co uważasz, powiedz, na temat przyszłych afer? Czy będą jeszcze w przyszłym tygodniu i później jakieś kolejne afery?
No, ktoś, ktoś słusznie,
Wypłynie coś, bo cały czas wypływa coś jak w ogóle jak, student, jak studzienka w ogóle ściekała. Wybiła i leci.
bardziej, bardziej ktoś powiedział słusznie, że Mariusz Kamiński jest takim mudżahedinem, który w pewnym momencie odpala wszystkie ładunki. Pewnie jakieś ładunki zostawił w zanadrzu, ale to nie jest ważne. Znaczy, my jesteśmy bardzo krytyczni wobec C B A. Uważamy, że w ogóle Kamińskiego nie należało powoływać, że w ogóle trzeba było zlikwidować C B A, że Platforma przecież odrzuciła jeszcze niedawno zmiany w ustawie o C B A, które zaproponowaliśmy, bo błąd jest systemowy w tej ustawie, ona jest zarażona grzechem pierworodnym. Natomiast problem jest w tych ludziach, którzy te afery wygenerowali, przez których tego typu sytuacje, bo oni szli, pamiętacie wszyscy, że, że oni szli przecież z wielkimi hasłami odnowy, wielkich standardów politycznych, że, że, że miało być inaczej i tak dalej, a wyszło jak zwykle.
Ale wszyscy idą z takimi hasłami do wyborów.
No, wiesz, tylko niektórzy się potrafią uczyć na swoich błędach. S L D nie zmieniło swojej nazwy, S L D wyciągnęło wnioski i S L D zupełnie inaczej funkcjonuje niż wtedy. My mamy moralne prawo powiedzieć teraz, panowie, no przepraszam bardzo, a w tyle mówiliście o, zmia- o zmianach standardu, zmienialiście swoje barwy partyjne, zmienialiście partie, bo tych partii prawicowych, tych nazw była masa, żeby ciągle być przy władzy. Natomiast nic z tego nie wynika. No, są ciągłe afery, wy się nie zmieniacie w środku. Tu, tu, tu leży problem. Problem nie leży w tym, że nie można go rozwiązać w ten sposób, że znowu z Platformy Obywatelskiej, nie wiem, będzie akcja wyborcza albo Solidarność Wyborcza, albo jakakolwiek inna Unia Demokratyczna, czy coś w tym rodzaju.
Platforma Solidarna.
Platforma Solidarna, no pewnie, pewnie teraz tak, bardziej Platforma Hazardowa moim zdaniem, teraz by bardziej odpowiadała taka nazwa. Problem polega na tym, żeby ci panowie w końcu zmienili swoje podejście do polityki, żeby zmienili się tam ludzie, żeby te osoby, które od lat tylko zmieniają szyldy partyjne, przeskakują z partii do partii, w końcu odeszli.
No i cóż, proszę Państwa, tego życzymy tym panom. Będziemy obserwować oczywiście tą gorącą zimę, bo gorąca zima przed nami jednak. Tobie, Tomku, dziękuję.
Mniej, ja bym tylko dodał, że życzenia na najbliższy tydzień: mniej afer, mniej skandali, a więcej wyciągania wniosków, bo teraz jest czas, kiedy musimy zabrać się za rozliczanie Platformy. Jaki projekt Platformy, dodam, który Platforma głosiła w, swoich, w, w swoim programie wyborczym, został zrealizowany? Otóż tylko i wyłącznie dzięki głosom Lewicy reforma pomostówek przeszła, tylko i wyłącznie dzięki głosom Lewicy reforma, rozdzielenie ministra sprawiedliwości od prokuratora generalnego. To wszystko stało się tylko dzięki wsparciu Lewicy. Natomiast wszystkie inne projekty, które zapowiadała Platforma Obywatelska, poniosły fiasko. Poniosły fiasko i mógłbym tak bez końca, bez końca je tutaj wy, wyliczać i warto wystawić rachunek Platformy Obywatelskiej, bo to już są dwa lata.
W takim razie, proszę Państwa, wystawiamy już powoli rachunek za te dwa lata. A tymczasem dziękujemy. Dziękuję, Tomku, i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.